Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina 7 w czwartkowym wydaniu programu Pół żartem, pół serio. 19 marca kłania się Barbara Choroszy. Bo głównym rozwinięciem myśli mojej, która chyba dzisiaj powinna zaistnieć na antenie, a skłoniły mnie do tego liczne Państwa telefony, to, kochani Państwo, ten pierwszy dzień wiosny. I znowu jest spór. Zawsze był pierwszy dzień wiosny 20 w kalendarzach amerykańskich 20. I co z tym robić? A zatem dzisiaj, kochani Państwo, rozjaśnię tę sprawę, bo też i możemy się tylko domyśleć, komu zależy na tym zamieszaniu, a jest to czas ważny. Czas ważny, czas wyznaczający rytmy życia człowieka, rytmy natury, z którą człowiek nieodłącznie jest połączony i o tym będę mówić. I teraz przejdziemy do tematu zapowiedzianego, tematu wiosennego. Dzisiaj, proszę Państwa, zacznę od wyjaśnienia konfuzji, jaka powstała wokół ustalenia tego poprawnego pierwszego dnia wiosny. <clears throat> Ale Państwo wiecie, że my ten problem mamy 4 razy w roku, ponieważ to samo dzieje się w pierwszy dzień wiosny, lata, jesieni i zimy. <clears throat> Ponieważ ktoś sobie wymyślił, że w związku z tym, że jesteśmy na tym kontynencie, to jak wiosna zawsze była i będzie <clears throat> rozpoczynała się oczywiście w kalendarzu, kalendarzowo 21 marca, to tutaj trzeba ją przenieść o <clears throat> ten jeden dzień do tyłu. Ale w związku z tym, że kalendarze w Ameryce ponoć uwzględniają tą różnicę w czasie pomiędzy Europą a tą częścią świata, to proszę Państwa, co zrobić z takimi Józefinkami, które są dzisiaj? Właściwie już powinniście Państwo być po celebracji. Przyznacie mi Państwo rację, bo skoro już sprawiedliwie, no to wszystko <laughs> trzeba przenieść o jeden dzień do tyłu. Dlatego myślę, że wystarczy odrobinę logicznie pomyśleć, żeby skonstatować, że proszę Państwa, jeśli ktoś chce być tak kalendarzowo i czasowo bardzo precyzyjny, to w tej sytuacji wszystkie aspekty życia, wszystkie celebracje, wszystkie święta by musiał <clears throat> przenosić o ten jeden dzień, cofać się o jeden dzień w czasie. No i znowu pojawiałaby się <clears throat> nielogiczność, której i tak w życiu nam nie brakuje i zupełnie nie wiem, po co jest to uczynione. Wiosna rozpoczyna się 21 <clears throat> marca. I tak powinno być, proszę Państwa, z każdą celebracją. Natomiast dziwne to jest co do właśnie tych dni przesilenia pór roku. Ja myślę, że Państwo się domyślacie, komu na tym zależy, ponieważ są to naprawdę Takie odliczanie cyklów przyrody nie bez znaczenia, zwłaszcza dla ludzi, którzy żyją w symbiozie z naturą, z przyrodą, szanują jej cykle, jej rytmy i akurat takie daty dla nich dużo znaczą. Aczkolwiek mają głębszą wiedzę, więc też nie jest to jakieś wielkie nieszczęście, jeśli w czasie się coś przesunie, bo tu wyjaśnię Państwu tę kwestię i uporządkuję chociażby z grubsza to zagadnienie. Otóż patrząc na cały kosmos, na wszechpotęgę uniwersum i naszą maleńką planetę Ziemia, która znajduje się w naszym ziemskim układzie słonecznym, więc z perspektywy uniwersum, kochani Państwo, przyznacie mi rację, że przy takich potęgach śmieszne byłoby to, aby przez ten jeden ziemski dzień zachodziły zjawiska w skali boskiej czy kosmicznej. Tutaj myślę większej filozofii nie trzeba wyłuszczać, natomiast odrobina logiki sprowadza zaraz na ziemię takie niepoprawne myślenie. W świecie energii nie ma czegoś takiego jak <clears throat> doraźne takie, chwilowe, sekundowe, bo w skali kosmosu jeden dzień to jest przecież sekunda, cmoknięcie się energii kosmicznych, boskich z planetą, <clears throat> na którą oczywiście te siły wywierają wielki wpływ. <clears throat> No bo proszę Państwa, czymże jest takie rozpoczęcie wiosny czy każdej innej pory roku? Jest właśnie takim kosmicznym pocałunkiem Ziemi i tego potężnego wszechkosmosu, który poprzez swój czynnik życia, czyli przez Słońce, <clears throat> ustawia się w takim kącie nachylenia, od których właśnie zależy dany cykl. Tak jest z każdą porą roku, tak jest z cyklami natury i to wszystko zależy właśnie od tych potężnych rytmów, którym życiodajność na planecie Ziemia nadaje właśnie Słońce. I rozumując w ten sposób i idąc dalej tym tokiem myślenia, jeśli tak Państwo spojrzycie na przemiany energetyczne naszej planety, to będziecie traktować ją z tymi boskimi cyklami raczej jako nieustające nasycanie energią kosmosu, energią boską, życiodajną, wszechobecną boską energią, a chwilami odpoczynku. Bo wszystko w naturze ma cykl rozkwitu i cykl odpoczynku. Zresztą kobieta to akurat bardziej w cyklu księżycowym jest chyba takim najbardziej namacalnym na co dzień dla Państwa dowodem, jak te cykle Właśnie przenikają się mieszkańców tej planety, samej planety i kosmosu. Tak przecież powstały, proszę Państwa, wszystkie święta dawne, między innymi słowiańskie, nasze, te prawdziwe, które potem zrodzone na ziemi religie przemianowały na dzisiejsze te powierzchowne celebry. Święta tych zaślubin uniwersum Boga z planetą życiodajną, do której był ongiś potężny szacunek, <clears throat> miały zawsze wielki, głęboki sens, o wiele większy aniżeli w czasach dzisiejszych, ponieważ sięgał mocy całego kosmosu i potęgi siły Boga w całym uniwersum, w całym, jak to się mówi, Królestwie Bożym, Królestwie Niebiańskim. Wobec tej małej planety naszej rodzicielki, żywicielki, Matki Ziemi. No i oczywiście jej dzieci, czyli nas, Ziemian. A z jaką mocą potrafią oddziaływać z kosmosu na Ziemię te potęgi, drodzy Państwo? No to zobaczycie już przecież w tym roku, o którym tyle się mówiło i zwracało się uwagę, jakże ważny jest ten rok, 2009, bo do roku 012, czyli do tego <clears throat> przesilenia znowu kolejnego, potężnego cyklu, liczącego w latach platońskich, który się wydarza w kosmosie raz na 26 tysięcy lat, mówię tutaj już o zjawisku precesji. Więc Państwo, gdyby się systemu nie włączyło, no to wtedy byłoby trudno mówić o tym, ale cały czas żyjemy w nadziei, że zdążymy i do tego cyklu będzie można podejść w pełni przygotowanym i zabezpieczonym. Natomiast skoro już wspomniałam o tym zabezpieczeniu, o tym krótszym cyklu, który się zbiega również w roku 012, żeby nie powtórzyły się skutki tego krótszego, liczącego co 12 tysięcy lat kosmicznego przelotu owej planety, jak za czasów Noego, która spowodowała potop biblijny. Dlatego trzeba uruchomić ten system i tutaj też żadnej filozofii nie ma. Więc proszę Państwa, to co przygotował Bóg dla swoich dzieci ziemi, patrząc znowu logicznie na to, bez ezoteryki, której wielu ludzi ciągle się ogromnie boi, czyli duchowości, mówiąc dosłownie, owe zabezpieczenie na czas powrotu tej niszczycielskiej planety jest to nic innego jak wielka miłość Stwórcy do ludzi, a nie jakaś kara w związku z tym, co już towarzyszy, bo przecież do włączenia systemu jeszcze czasu upłynie trochę. To jest ogrom pracy i pomocy od ludzi za wiele nie ma, więc się przedłuża to w czasie.
Nie jest to żadna kara Boża, nawet to, co się będzie wydarzało w tym roku. Karę to, kochani Państwo, ludzie sami sobie mogą wymierzyć, jeżeli nie pomogą uruchomić tego systemu w Wielkiej Piramidzie, jeżeli się nie wykona tego, co zostało przygotowane na czas tego wielkiego cyklu. A to, że pewnemu ugrupowaniu pali się już grunt pod stopami i nieuchronnie grozi im ujawnienie prawdy o tak zwanej trzeciej tajemnicy fatimskiej, stąd te w panice teraz zastraszania ludzi karą Bożą, co oczywiście nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Kochani Państwo, także wracając do pierwszego dnia wiosny, który staram się zaznaczyć w sposób ważny, bo są to ważne cykle naszej planety żywicielki, do której czas, aby powrócić z czcią, godnością i z uszanowaniem, bo dzięki niej tak naprawdę żyjemy. Zawsze, zawsze bierzcie Państwo to epicentrum energii zmiany na kolejne pory roku 3 dni. To nie jest naprawdę ułamek sekundy, nie jest to jeden moment, który wydarza się na naszej planecie, więc patrząc na kalendarz tegoroczny, skoro od 20 się odlicza tutaj w kalendarzu, dla mnie i dla ludzi szanujących rytmy, odliczanie w czasie rytmów Matki Ziemi, na pewno będzie to, jak i dla większości Państwa, 21 marca. Więc te 3 dni mogą przypaść spokojnie na dzień jutrzejszy, sobotni i niedzielny. I to też nie jest koniec, drodzy Państwo, bo to przesilenie, które następuje o każdej porze roku, to jest rozpoczęcie nasycania Ziemi nową energią. I to też się znowu nie kończy po 3 dniach. Tylko Ziemię, energia odpowiednio ustawionego słońca, które przy kącie nachylenia naszej planety będzie nasycać tą życiodajną energią aż do nocy świętojańskiej, do słowiańskich sobótek, świętojanek. I znowu w czerwcu też będą to 3 dni i 3 noce tego, jak to się mówi, nasycenia, a potem potęgowania energii nowej jakości, która wyznacza nową porę roku i ożywia inne cykle życia na naszej planecie. A czy w związku z moim wywodem i Józefinki zostaną przez Państwa wydłużone na 3 dni i 3 noce? Tego naprawdę nie wiem.
Myślę, że Państwo tutaj już sami dokonacie wyboru i zdecydujecie. Może i Józefinkowie będą zadowoleni z tego bardzo. Skoro tak sprawiedliwość by miała wyglądać, to kto wie, dawniej nie bez powodu, proszę Państwa, 3 dni i 3 noce odbywały się doniosłe i ważne święta. Dla Słowian niewątpliwie nadchodzi czas czczenia sił natury. I to jest pewne, bo Słowianie szanowali, kochali siłę natury, tak jak wszystkie dawne kultury. To pozostało w sercach, to pozostało w rozumie również, ponieważ bezrozumnością człowieka jest walczyć z naturą. I <clears throat> kiedy Matka Ziemia, rodzicielka, będzie pokonywać tę śmierć zimowego snu i rodzić życiodajne słońce, czyli Syna Światłości, w religii chrześcijańskiej będzie to zmartwychwstanie Jezusa. Tak jest to uosabiane. W dawnych kulturach, chociażby w mitologii, która chyba Państwu najbliższa jest, to ten powrót siły bogini z mitologicznego Hadesu, z Królestwa Podziemi, to również było zwiastowanie wiosny, życia, witalności, zdrowia, urodzaju, inteligencji, płodności itd. Czyli cały czas mówimy o tym samym, różnie w różnych kulturach na całym świecie nazywane. Ważne, żeby była świadomość, jaki jest sens tak naprawdę ukryty w każdym takim cyklu. A zatem, jeśli przybędziecie Państwo do czakramu z okazji nadejścia tej potężnej energii pokonania śmierci i zwiastowania siły życiowej, <clears throat> kiedy ta potężna energia z kosmosu dotrze i oczywiście w tych tunelach czasoprzestrzennych jest ona najmocniejsza, więc będąc w czakramie, miejcie, kochani Państwo, przede wszystkim intencję. Intencję szczerą z serca zasilenia siebie tą energią. Abyście wy byli silni, zdrowi, witalni, płodni, inteligentni i tak dalej, bo ta energia z sobą taką moc niesie. I oczywiście kryształów, które ze sobą będziecie mieli. Bo tymi oto atrybutami dobrze jest się nasycić, aby do jesieni wspierała was ta boska, kosmiczna moc. A jest to doprawdy moc przepotężna. Jest to moc światła inteligencji, jest to moc ognia poświęcenia, pochodnia wiary. I z taką intencją, zwłaszcza Słowianom, Atlantydom, przystoi w pierwszy dzień wiosny tego potężnego cyklu, kiedy tunel czasoprzestrzenny jest otwarty, powitać energię, która napływa na Ziemię. W tym roku, proszę Państwa, będzie Wam trzeba wiele tych mocy. Zatem uczyńcie ten rytuał godnie, dyskretnie również i niechaj się to odbędzie podobnie na Ślęży, na Wawelu przecież też, no i w Chicago.
I niechaj moc będzie z Wami.